Witam Was wszystkich i zapraszam na kolejny film. Tym razem słów kilka o nowym roku numerologicznym, o wibracji sześć, bo ten właśnie rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie nam towarzyszył właśnie w tej wibracji. Jesteście ciekawi, co to dla nas wszystkich oznacza? Więc zapraszam. Jak każdy rok, tak samo i ten dwa tysiące dwudziesty drugi ze swoją cudowną wibracją szóstki może być rokiem sprzyjającym pewnym dziedzinom, a innym raczej niekoniecznie. Wszystko polega na tym, żeby właśnie wybrać działalność, aktywność czy po prostu zaangażowanie w sferach, które łatwo, pewnie i przyjemnie będą nam fajnie szły. Po co iść, jak to mów-, mówią, z motyką na księżyc, kiedy można spokojnie i bez trudu osiągnąć pewne rzeczy, które właśnie w tym roku łatwe będą do osiągnięcia. Ale dobra, cóż nam ten rok, ten szósty wibracyjnie rok, będzie dla, do czego będzie nam taki przysłużny, w czym nam będzie się fajnie wszystko układało. Ano to czas po prostu wielkiego szczęścia, bezpieczeństwa, poziomu, porządku, stabilizacji i odnalezienia wreszcie swojego miejsca w życiu. To taki czas, kiedy zwykłe czynności mogą nam zacząć przynosić po prostu zadowolenie. Ale też, kiedy wreszcie sprawy ruszą do przodu, kiedy gdzieś tam porozpoczynane projekty czy zamierzenia zaczną wreszcie zmierzać do upragnionego celu. A to, jeżeli wszystko się fajnie układa, wiadomo, że w człowieku powoduje, że pojawia się nadzieja właśnie na, na to lepsze jutro. Mamy wtedy takie poczucie, że to, co robimy, w co się angażujemy, nie jest na darmo, a wręcz przeciwnie. Można całe nasze życie popchnąć na wyższy poziom.
No właśnie, takim innym kompletnie poziomem może być decyzja życiowa o zawarciu małżeństwa. To piękny czas i bardzo dobry na to, żeby wiązać się w stałe relacje. To również przychylny czas na to, żeby postarać się, żeby ta relacja zaowocowała kimś jeszcze, dzieckiem. To czas właśnie na to, żeby powołać następnego członka rodziny do życia. No dobra, ale co powiecie z osobami samotnymi? Nie lękajcie się. I dla was ten rok przecież to rok szczęścia, rok budowania cudownych relacji. Ten rok właśnie dla was może oznaczać, że pojawi się w waszym życiu ktoś, kto zostanie może już do końca. Ale jak już tak się weźmiemy w te relacje, zaangażujemy, to nie zapomnijcie o tym, że trzeba trochę zadbać o siebie. Trochę może przypilnować wagi, a może wręcz przeciwnie, zrzucić parę kilogramów. No i oczywiście, żeby to ciało nam fantastycznie mogło służyć przez następne lata, fajnie by było zredukować albo wręcz kompletnie pożegnać szkodliwe nałogi. Jednym słowem, w zdrowym ciele zdrowy ruch, duch też ruch. Okej, a dla tych, którzy lubią takie skondensowane wiadomości na ten temat, powiem Wam krótko. Ten rok będzie przebiegał pod paroma hasłami. Właśnie miłość, harmonia, spokój, szczęście, rodzina, najbliżsi, ale też prezentacja siebie światu. I z tak przygotowanym planem na to, co warto się angażować, możemy śmiało ruszać właśnie po siódmego września, po osiągania, po osiągnięcia, po osiąg-, po hmm, Potworzenie planów, które będą miały szansę w tym roku na ziszczenie się. No dobra, tyle wstępem, tyle wstępu. A teraz zapraszam Was na czytania dla poszczególnych znaków zodiaku. A, zapomniałabym. Dzięki, że tu jesteście. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić ślad po sobie, jak to mówią, wcale nie węglowy. Może jakiś komentarz albo like. O subskrypcjach już nie wspomnę. Zostańcie ze mną na dłużej. No i do zobaczenia w czytaniach następnych. Witam wszystkie ryby w czytaniu na ten nowy rok numerologiczny. Zobaczmy, co pożegnać, żeby potem przywitać coś nowego. Chcecie krótko i na temat? To powiem. Przywiązanie do starych metod działania. To jest tak, jakbyście czuli się w potrzasku, będąc w starych układach, będąc w starych zażyłościach, a może po prostu w miejscu, które dla was jest już stare. I musieliście być, działać, pracować, być aktywną osobą w tym zacieśniającym jakby wasze możliwości miejscu wśród ludzi, którzy właśnie tacy są, a może po prostu w całych tych sytuacjach. To jest tak, jakbyście nie mogli całego swojego potencjału wydobyć w tym miejscu. To tak, jakbyście byli non-stop kontrolowani, jakbyście byli ograniczani, albo też nie mogli właśnie tego, tych swoich możliwości wydobyć ze względu właśnie na, na ten stary układ. Czy to dom? Nie wiem. Czy to stare znajomości? Też nie wiem. Ale może jeszcze być jeszcze inna historia, że wpadliście w taką mm, długo dystansową relację, która mocno was trzyma namiętnością i nie potraficie z tego wyjść. A tutaj jest co pożegnać. To jest takiego rodzaju zażyłość, tak to nazwijmy, która nie rozwija. Taka znajomość, która nie rozwija, a wręcz przeciwnie, powoduje, że jeszcze więcej człowiek czuje się przywiązany, zobowiązany, ograniczony. No wiecie, Coś robi, ale hmm, czy to daje mu do końca satysfakcję? Czas to pożegnać. A na co się otworzyć? Na świat. Otwórzcie, otwórzcie się po prostu na nowe możliwości. Wreszcie pewne rzeczy zamknijcie i otwórzcie się na współpracę. Tak po prostu. No bo jeżeli macie zrezygnować z czegoś, co was mocno ograniczało, czyli nie mogliście tej współpracy właśnie nijak wydobyć z kogoś albo z sytuacji, albo z siebie, to teraz jakby antidotum na to będzie właśnie ta współpraca. Niby nic, ale jak to mówią, do tanga trzeba dwojga i to w każdej sytuacji, czy w pracy, czy w miłości, czy nawet w zwykłym, takim szarym, codziennym życiu. A jak osiągnąć swój cel? Wyluzujcie. Wyluzujcie i przestańcie w każdej sytuacji, w każdym nowej możliwości widzieć jakiś podstęp, widzieć, że ktoś pod wami kopie dołki albo ktoś jest po prostu na tyle wredny, że wrabia was w jakieś dziwne, nowe projekty, układy. Mogą być też to kursy. Tak, wyluzujcie. Spójrzcie na to trochę inaczej. Albo jeszcze inaczej. Po prostu zróbcie sobie chociaż parę dni wolnego i przemyślcie wszystko bardzo dokładnie. Czy nowe projekty, które niby są tymi projektami wartymi uwagi, czy one nie wchodzą, nie, inaczej, czy one nie wprowadzają w was jakieś mętne wody? Hmm. A niespodzianka, zaskoczenie od życia. Tutaj będzie się liczyła twoja postawa do życia, do osoby, do zdarzenia, do uczuć, do tego, że ktoś może zachować się nie tak jak trzeba, a ty jakby staniesz ponad to. Zrozumiesz to wszystko i nie powiem, że będziecie pobłażliwymi osobami, które po prostu spłynie to po was jak po kaczce. Wcale nie. Tutaj jest ostre trzymanie siebie, bycie konsekwentną i konsekwentnym, nie poddawanie się właśnie tym emocjom i temu bólowi.
To z jednej strony, a z drugiej strony niespodzianką może być osoba, którą może, możecie spotkać w swoim życiu, równie dotknięta jak i wy. To może być taki temat przewodni tej znajomości. Może was połączyć właśnie ten sam temat, ten sam problem, te same przeżycia. No dobra, a co ten nowy rok wniesie ci do życia, czyli rezultat twoich wysiłków i starań? Twoja praca przyniesie wymierne efekty. Po prostu zarobisz takie pieniądze, jakie są ci potrzebne, bo gdzieś tam z tyłu głowy masz wielki plan na siebie, na swoje miejsce, na dom, rodzinę, mieszkanie. No wiecie, takie swoje gniazdo, do którego można, z którego można zawsze wyjść i do którego zawsze można wracać. Tak to nazwijmy. Takie swoje lokum. I, i ten rok to może być właśnie idealny czas na to, żeby uzbierać, upracować i wyrównać te twoje potrzeby do takiego poziomu, jaki jest dla ciebie satysfakcjonujący. I to wcale nie chodzi o to, że nie masz, tylko chodzi o to, żeby te potrzeby, które są dość wysokie i bardzo dobrze sprecyzowane według ciebie, takie z tej wyższej półki, te potrzeby mogą znaleźć wreszcie źródło finansowania. Może to się wreszcie wyrównać. Okej, a rada lub podsumowanie to będzie raczej rada. Daj sobie z życia chociaż trochę luzu. Zacznij się cieszyć dniem dzisiejszym jak dziecko. Pozwól sobie na uśmiech, radość, może spotkanie w grupie osób, które są ci miłe, może po prostu relacja, która gdzieś ci się tam pojawi na tej ścieżce życiowej w ciągu następnych dwunastu miesięcy, będzie tą relacją, która przyniesie ci dużo radości i pozwoli ci jeszcze raz zaufać w człowieka. Tyle tylko, że daj sobie szansę.
Pozwól sobie na ten jeszcze jeden nowy krok. Nie cofaj się tylko dlatego, że coś cię w życiu brzydkiego spotkało i ktoś cię zawiódł. Może właśnie ta nowa będzie inna. Natomiast jako ostrzeżenie powiedziałabym, że uważaj na to, co mówią inni, ale też na tak zwane sygnały, które przychodzą do twojej, do twojej głowy i które lepiej nie bagatelizować na temat właśnie tych nowych osób. Dlaczego? Dlatego, bo wszelkiego rodzaju manipulacje, wszelkiego rodzaju zachowania na pokaz i takie mamienie, jak mówię to nawijanie makaronu na uszy, będzie ci dane zobaczyć to. A jeśli to zobaczysz i ocenisz prawidłowo, wówczas będziesz w domu. To znaczy, nikt nie będzie mógł naruszyć twojego status quo. I tak to nazwijmy. Zabawa zabawą, ale ostrożność ostrożnością. I tego wam życzę. Wesołego nowego roku. No i co? Do następnego.